Łukasz KOHUT por um minuto.
Szanowny Panie Przewodniczący, za 2 tygodnie upamiętniamy ofiary tragedii górnośląskiej. Tym mianem określamy represje wobec ludności śląskiej, które rozpoczęły się w styczniu 1945 roku na Śląsku i trwały przez 3 lata. Aresztowania, gwałty, osadzenia w obozach koncentracyjnych oraz przymusowe wywózki do katorżniczej pracy na terenie Związku Radzieckiego. Ta tragedia kosztowała życie ponad 90 tysięcy ludzi. Jedynie dlatego, że byli Ślązakami. Obozy w Świętochłowicach, Zgodzie, Mysłowicach, Łambinowicach to smutne symbole tej tragedii. Tragedia górnośląska nie stała się jeszcze częścią powszechnej, zbiorowej pamięci, a powinna. Powinniśmy uczyć o niej w szkołach polskich, niemieckich, czeskich, europejskich. Powinniśmy także zapewnić wszystkim dzieciom w Europie lekcje edukacji regionalnej, bo regionalizm i umiłowanie własnego hajmatu to najlepsza odpowiedź na ślepy nacjonalizm. Dziękuję bardzo.